Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Często zadajecie pytania, jak dbać o ogród po zimie. Ja dzisiaj jestem w przepięknym ogrodzie Doroty Kaszuby, zresztą za chwilę Wam pokażę. Dorotko, gdzie Ty jesteś?
Cześć Rafałku, ja i Grażyn Cię witamy, cześć.
Cześć kochanie, jak pięknie wyglądasz. Wiesz co, ja się boję, słuchaj, Twojego kota, bo może być zazdrosny.
Nie, <laughs> jest łagodny bardzo.
Słuchaj, a właśnie, puść kota, niech sobie pobiega, a my, słuchaj,
Leć Grażynku. Dzień dobry.
trochę bliżej. Nie bój się mnie.
Trochę bliżej. Słuchaj, mam dla Ciebie propozycję. Budzimy ogród. Koniec tej zimy, ja już mam dosyć.
Ja myślę, że widzom musimy powiedzieć przede wszystkim, jakie prace należy wykonać w ogrodzie na wiosnę, żeby po prostu ten ogród na nowo zaczął.
Zakasuję rękawy. Zaczyna się, tak, odkrywamy wiosnę.
Odkrywamy wiosnę. Odkrywamy wiosnę. No co?
Ja już nie chcę żadnych przymrozków, a ty?
Słuchaj, będą jeszcze przygruntowne, ale one nic nie szkodzą. Widzę, że tutaj piękne roślinki są posadzone, hiacynty, tulipany, ale tutaj pięknie skomponowałaś to, czyli jest doskonały przykład, że rośliny cebulowe również możemy sadzić do pięknych donic, które za chwilę będą na tu pięknie ukwieć.
Tak, do gruntu, do donic, do małych, do dużych, ale ja ci powiem, jestem w tym roku mądrzejsza, bo wcześniej wyjmowałam cebulę i wrzucałam do jakiegoś tam pudła czy do jakiejś skrzyni, a w tym roku już po prostu gotowe doniczki, takie małe wkłady do tych większych donic, obsadziłam, przysypałam ziemią i mam tam w rogu, pokażę ci takie miejsce, gdzie to wszystko składuję na zimę, tam nie ma wiatru, tam jest troszeczkę cieplej i łagodniej.
Mhm. Tak. Czyli one sobie po prostu w bezpiecznym miejscu są, osłoniętym od wiatru.
I ja potem wysadzam, wyjmuję taką osłonkę z hiacyntami, wstawiam ją do dużej skrzyni, gotowe.
No i brawo, brawo.
Taka jestem mądra. Chodź, pokażę ci dalej, tak.
Idziemy dalej, bo nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać.
Tu jest taki tak.
Tu puszczamy bokiem, przechodzimy dalej. No i proszę, jesteśmy...
Tu jest taki zakątek z hortensjami.
O, tutaj masz hortensję, tak, hortensję.
I powiem ci tak, ten kawałek powstał na takiej zasadzie, że za każdym razem jak kupowałam hortensję i stawiałam sobie ją tam w donicy ładnej, to potem jak już jej 5 minut minęło, to wsadzałam tutaj.
Mhm.
Następnego roku następną i tak powstał taki szpaler hortensji, które kocham.
To są hortensje ogrodowe, których nie przycinamy, tylko usuwamy same kwiatostany.
Teraz to wiem, ale jeszcze parę lat temu cięłam.
Bo nie znasz Rafała. Przejdziemy może tędy.
Dokładnie.
Tutaj piękne, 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 piękne iglaki.
Iglaki, iglaki, tak. Zapraszam Cię do mojej królowej ogrodu. Tą hortensję dostałam jakieś 12 lat temu chyba. Jest cudowna, króluje tutaj w ogrodzie, ale znowu całkiem <laughs> niedawno się dowiedziałam, że źle ją przycinałam.
Czyli
Znaczy nie jest źle, ale można lepiej. Oczywiście przycinamy ją, ja już się pospieszyłam i przed twoim przyjazdem przycięłam.
no właśnie widzę, że po prostu umawialiśmy się na pracę w ogrodzie, a ja tutaj dzisiaj widzom nie będę mógł powiedzieć, jakie prace trzeba wykonać w ogrodzie. Więc drodzy widzowie, to jest pani, która po prostu już wybiegła przed szereg.
Było troszkę słonka i ruszyłam z pracami.
Umawialiśmy się inaczej.
Ale już wiem, że źle przycięłam, bo powinnam ją tu krócej, a tutaj dłuższe zostawiać, tak żeby to fajnie formować.
Nieźle, trochę tak. W momencie, kiedy chcesz formować, naturalnie, ale szkół jest wiele.
Tak.
Zostawmy to przede wszystkim w ogrodzie. Jakie prace musimy wykonać? Musimy przede wszystkim przejść po ogrodzie, zrobić takie tak zwane rozeznanie, zobaczyć, jakie prace należy wykonać, w które niektóre możemy wykonywać troszeczkę później, niektóre troszeczkę wcześniej. Ja proponuję, żebyśmy przede wszystkim, bo już tutaj widziałem, co trzeba zrobić, ale przede wszystkim musimy zacząć od sprawdzenia, jakie mamy narzędzia.
Zapraszam Cię, wszystko przygotowałam.
I są narzędzia. No widzę.
No niektóre jeszcze świeżo po robocie nie oczyściłam.
Słuchaj, no właśnie, czyli tak, podstawowe są szpadle, są grabie, są.
Grabie, ukochane, chociaż jeszcze uwielbiam dmuchawę. Uwielbiam, jak po prostu podłączę dmuchawę, to wszystkie liście.
Widzę sekator. Sekator.
Tak, i to jest taki fajny, dużą ma siłę.
Tutaj jest bardzo dużo sekatorów, a ten jest taki mój ulubiony. Nie wiem, czy wiesz, do czego służy, bo to, że się znajduje u ciebie w ogrodzie, to nie znaczy, że...
Wygląda jak do włosów.
<laughs> Słuchaj, to jest do ziół.
Nie.
To są nożyce do ziół. Jak masz zioła, to jest, wiesz, no ten jest taki piękny, rustykalny, no ale tu już możemy się bawić, słuchaj, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Zobacz, ile ja się od ciebie nauczę. Tak, piękny. Tak.
Tu masz przepiękny scyzoryk. Może nie scyzoryk, ale taki nożyk, słuchaj, to jest rewelacyjne.
Fajny. Ja to muszę ładnie wyeksponować, naprawdę.
Słuchaj, dużo tych narzędzi masz, dużo tych narzędzi masz.
Niektóre to są nowe nabytki, jeszcze nawet nie zdążyłam użyć.
Dużo tych, no właśnie, więc może ustalmy tak, że ty dzisiaj reprezentujesz ogród, a ja pracuję.
To ja idę zrobić ci kawę.
Fantastycznie.
Dobra.
A ja zajmę się tutaj porządkami.
Dobra. Mam kawkę.
A co tak długo? Słuchaj, patrz, ile ja już zrobiłem. Patrz, ile ja zrobiłem.
No ale zobacz, jakie ja kubki dobierałam. Ja jestem beauty queen, a ty mój bohater, proszę bardzo.
Słuchaj, no bohaterem, bardzo, bardzo ci dziękuję.
Ale wiesz co, że ten trawnik od razu inaczej wygląda.
Ale wiesz, ja zauważyłem jeszcze tu jeden taki defekt, ale całe szczęście, że się na to przygotowałem. Potrzeba tutaj zrobić również dosiewki.
Zauważyłeś te plamy dwie?
Zauważyłem to tak, ale to się zajmiemy później, ponieważ...
Wiem, w jednym miejscu kapie z namiotu, w drugim kosiarka się zakopuje.
A, no widzisz, więc no.
Naprawisz mi to?
<laughs> Po to tu jestem.
Fajnie.
Kawka przepyszna. Ale słuchaj, tu już jest ładnie wygrabione, pięknie to wszystko wygląda. Wiesz co, ja mam taki plan, żeby nie tracić dnia, to może przejdziemy od razu, zajmiemy się jeszcze sadzeniem roślin, a ewentualnie możemy tam jeszcze, jest takie do wypielenia, ogródek bym powiedział.
Dobrze, ale jeszcze póki jesteśmy na trawniku, chciałam cię zapytać, co teraz z tym trawnikiem robić? Co tu można posypać? Czy nawóz, czy mączkę? Jak go ożywić?
Wiesz co, teraz jeszcze troszeczkę za wcześnie jest.
Tak?
Tak, bo jest trochę chłodno, ale wiesz co, przede wszystkim areator jest potrzebny i tutaj trzeba troszeczkę tą trawę ożywić, ale na pewno nie nawozem.
Dobra, to będę musiała pomyśleć. To chodźmy tam do tych cebulek, no.
To wiesz co,
Co chcesz mi pokazać?
przede wszystkim, Dorotko, usiądź spokojnie, spokojnie, nie denerwuj się. Przede wszystkim trzeba zaznaczyć, że są rośliny, które już można wysadzać do gruntu, ale z niektórymi jeszcze musimy poczekać. Taką klasyczną rośliną, która jeszcze nie może być wysadzana, to jest dalia, ale dzisiaj dalią się nie będziemy zajmować. Jakbyś już bardzo się...
A kiedy, Dalia?
Dalia dopiero jak jest jak minie niebezpieczeństwo przymrozków, ale o tym mamy już jeden odcinek.
Aha.
Jak będziesz chciała, to ci opowiem troszeczkę.
Dobra.
Ale gdybyś chciała bardzo się wyrywać, to już mogłabyś wysiać sałatę, mogłabyś wysiać rzodkiewkę. To są takie rośliny, które mają bardzo krótki okres wegetacji i już nawet jak jest chłodno, to możemy je do gruntu.
Do donicy czy do gruntu?
Tylko i wyłącznie do gruntu. Tutaj mamy frezję, ale to są wszystkie rośliny, które są późniejsze. Tutaj mam coś specjalnego dla Ciebie. Jak już posadzisz, to mamy takie drewniane patyczki, gdzie sobie napiszesz nazwę i odmianę.
Fajne, dobra, zabieram.
A tu jeszcze mamy cebulę, cebulkę, dymkę już możemy...
Na to czekałam, na to czekałam.
Cebulę, dymkę?
Tak, ja sobie tą doniczkę obsadzę i będę ci przysyłać zdjęcia, jak sobie do jajeczniczki szczypiorek tnę.
To słuchaj, to ja mam pomysł, trochę zrobię, przeorganizuję to.
Dobra.
Troszeczkę bokiem do Ciebie. No i możemy sobie posadzić taką cebulę dymkę w zasięgu, gdzieś tutaj na tarasie sobie posadzić, będziesz miała w zasięgu ręki, tak?
To ja mam ważne pytanie. Czy jak to są różne gatunki, to można je zupełnie zmieszać, czy na przykład, czy tak jedne tu, drugi tu nie dzielić?
Nie pogryzą się, możemy je... Słuchaj, jeśli chcesz, to jeszcze mam dla Ciebie trzeci kolor, bo jest czerwona, biała i jest złota, żółta.
Dobra, to tak. Sadzimy.
Czyli może być klasycznie.
Proszę bardzo. Ja się już szykuję, będziemy sadzić.
To jest bardzo proste, bo słuchaj, zaraz Ci pokażę wszystko.
Na jaką głębokość? Dobra.
Przede wszystkim musimy sobie to wyciągnąć, powyciągać. Normalnie gdybyśmy sadzili cebulę, dymkę na taką klasyczną cebulę, to musimy zachować o wiele większy odstęp. My tutaj możemy, nam zależy tylko i wyłącznie, żeby pozyskiwać szczypior, więc możemy powtykać jedno obok drugiego.
Aha. A to nie będzie za dużo tego wszystkiego tu, czy do drugiej donicy?
Więc śmiało. Nic nie będzie, spróbujmy.
Wiesz co, ja jednak też chcę kontakt z ziemią mieć, tak jak ty.
Wiesz co, ja wolę mieć ten kontakt z ziemią.
Tak.
No i wiesz co, i tak co najmniej na jedną, drugą, a nawet więcej, tak żeby wierzchołek wystawał.
A, to musi wystawać, tak?
No troszeczkę musi wystawać, tak. Nie za głęboko.
Dobra, to ja bym... To dobrze, że mi powiedziałeś, bo ja bym tak totalnie pod ziemię.
Nie, nie, nie. I wiesz co, i jedna obok drugiej możesz sadzić.
Gęściej?
Tak, nawet może być gęsto, im się nic nie będzie.
Dobra.
Zapraszam już cię na jajecznicę z dymką.
Słuchaj, myślę, że to jeszcze z 2 tygodnie, no może z tydzień, przy dobrej temperaturze, tak, bo zauważ, nie, no zobacz, niektóre nawet już mają takie malutkie, wiesz, już malutkie tutaj wystają.
Naprawdę? Ja myślałam, że dłużej. A no tak. Jezu, jak ja marzyłam o tym.
Ale o czym? O jajecznicy czy o pracy w ogrodzie?
<laughs> O jednym, o drugim, o trzecim, o dymce.
Chciałem powiedzieć, że ogród masz bardzo piękny, słuchaj, ale jeszcze nas coś czeka. Zauważyłem jedno, że tam taka z tyłu grządka jest jeszcze niewypielona.
Hortensję przed przyjazdem przycięłam, ale tego nie zdążyłam zrobić.
Czyli robisz te wszystkie takie, jak ja mówię, te takie bardzo przyjemne prace, to o i owszem, ale to jest taki cyklu brudne, zostawiasz dla mnie.
Zostawiłam dla ciebie.
No słuchaj, no powiem ci tak, no dobrze, że jesteś piękną kobietą, to jestem w stanie ci to wybaczyć.
To ja ci coś powiem. Ja już to sobie sama obsadzę.
A, czyli ja idę tam?
Weź idź tam.
No dobrze, no w tej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu iść.
Mhm. Dotrę do ciebie niedługo.
No dobrze, baw się dobrze.
No, pa!
O rany, co tutaj się dzieje? Trochę pracy jest. Dorotka, czy ja cię mogę prosić? Co tutaj się dzieje? Powiedz, co tutaj jest posadzone? Bo ja tutaj widzę tak, nie zapominajki, no to już widzę, że one będą przepięknie kwitły. Tutaj jakieś doniczki, pozostałości.
A nie, to nie są pozostałości. Chciałam ci powiedzieć, że to są poziomki, które ja schowałam tam w tym rogu, co ci mówiłam, nie ma tam wiatru, nie jest tak zimno.
A to są... Tak.
Po prostu je tak wstawiłam. Odsłaniam troszeczkę te liście i to jest gotowe do powieszenia.
To może stop, stop, stop. Może wiesz co, to ja mam taką propozycję. Weźmy to ładnie oczyśćmy, co?
Dobra.
Ładnie to oczyścimy i będzie naprawdę super, bo to tak nie może zostać.
Dobra. Dobra.
Słuchaj, trochę mchu jest i tak dalej.
Tu jest wszystko.
A powiesz mi, jakie rośliny tutaj jeszcze rosną? To w międzyczasie jak będziemy.
Mieczyki.
Ale mieczyki są jednoroczne.
Tak, mieczyki były w zeszłym roku. Lilie.
Lilie.
Nie zapominajki, szałwia. Tu jest wszędzie obsadzona szałwia i ona sobie naprawdę świetnie radzi.
Słuchaj. Czyli zabieramy się za robotę.
Czyścimy.
I tu jest kocimiętka jeszcze widzę. Tutaj po tych resztkach już widzę.
Jak mnie poniesie, to sadzę tu wszystko.
No właśnie. Słuchaj, do roboty.
Dobra. Ja myślę, że już.
No słuchaj, no chyba już lepiej dać, robić tutaj się nie da, bo aż się po prostu zapowietrzyłem.
No pięknie. To nie jest ten ogródek w ogóle.
Zobacz, no ale no zobacz, pięknie jest, ale słuchaj, jeszcze mamy tutaj po oczyszczeniu można zastosować, a wręcz nawet należy, taką mączkę bazaltową, która wspomaga proces ochrony roślin, również wzbogaca glebę, to jest wszystko naturalne, więc spokojnie możemy do warzyw, możemy to używać i do kwiatów, i do roślin cebulowych, wszystkie.
Dziękuję. Do warzyw też, tak? Mhm.
Słuchaj, to jest łatwe w użyciu, bo po prostu bierzesz, mamy nożyczki, o proszę, nożyczki,
Patrz, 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 mam te nożyczki, super. Proszę. Te nożyczki, jestem zakochana w nich.
zakochana?
Tak, nie tylko do ziół.
Nie tylko do ziół, oczywiście. No zobacz, no mączka bazaltowa tak wygląda. Zobacz, jaka ciężka.
No, trochę jak cement.
Troszeczkę jak cement. No słuchaj, sama nazwa wskazuje. I to normalnie tak śmiałym, śmiałym ruchem rozsypać.
I to wymieszać z tym, czy ale po roślinach też można, tak?
Słuchaj, nic się nie stanie, słuchaj, to przecież to zaraz albo ci deszcz zmyje, albo po prostu my to zaraz sobie ładnie tutaj wymieszam.
Dobra.
Proszę cię, asystuj mi.
Ja popatrzę.
To popatrzysz, no nie ma to jak popatrzeć na ludzi pracujących. No i normalnie to możesz sobie tak z ziemią ładnie, ładnie wymieszać.
O, wiem, jak mogę. Dobra. Fajnie to pachnie, naprawdę.
O, wiesz co, to w ogóle no teraz już gleba jest tak, robi się ciepło i zaczyna to ładnie pachnieć, bo to jest
Tak. Po deszczu. Uwielbiam te zapachy po deszczu.
pozbawione zapachu. Słuchaj, to ewentualnie jak komuś przeszkadza, to można wtedy od razu wodą tutaj polać i nie ma problemu. I tak przygotowaną grządkę możemy po prostu już ją pozostawić do wiosny. Za chwilę rośliny wystrzelą, słuchaj, bo już jest oczyszczone.
To wszystko jest super.
To wszystko jest super.
To wszystko jest super, ale super to mi zrobiłeś tutaj z tymi poziomeczkami.
No słuchaj, poziomeczki zostały tylko oczyszczone, doniczki zostały oczyszczone.
Bardzo ci dziękuję. Gotowe. Ja je od razu wieszam. Zobacz, mam taki patencik.
No i proszę, a może ci pomogę?
Patrz, no właśnie, potrzymaj, trzymaj. Nic z nimi nie robiłam, po prostu jak przyszła jesień, późno schowałam.
To ja je troszeczkę dokarmię, słuchaj, podsypię, bo również do doniczkowych można, słuchaj, przysypiemy i proszę, możemy teraz już spokojnie.
Czekaj. O. O, no właśnie. Wiesz, że jak one rosną, to mają takie aż dotąd te pędy i tylko podchodzę rano, poziomeczki, do kaweczki.
Tak, tak. No i poziomeczka, proszę bardzo. Przy tarasiku, bliziutko.
Tak, tak. Proszę bardzo.
Coś ci pomóc?
Już sobie radzę chyba. I przechodzimy do następnej części zaraz. Bo ja pamiętam, co mi obiecałeś.
No słuchaj, ja wiele...
Tam są takie dziury w trawie. I obiecałeś mi, że coś z tym zrobimy.
No to idziemy dosiać trawę.
Dobra.
Chodź, idziemy, dosiejemy trawę. No i co, tutaj, bo tutaj, co mówiłaś, że deszcz pada, ale to nie ma problemu.
No zobacz, jak to wygląda, no.
Słuchaj, tutaj mamy taką, pozwól do mnie. Słuchaj, mamy takie nasiona trawy. One są w granulacie, więc bardzo łatwo się z tym do regeneracji, ale bardzo łatwe jest, bo te nasionka po prostu też nie będą uciekały.
Do regeneracji takiej właśnie, tak?
I to jest bardzo proste, trzeba po prostu troszeczkę przegrzebać.
I to dosiewamy i nie, już ziemi na to nie sypiemy?
Nie, słuchaj, zaraz ci wszystko pokażę. Robimy tak, żeby to ładnie, wiesz, tą ziemię, ten felerny punkt troszeczkę zruszać. No widzisz, tutaj są takie specjalne dziurki, ale ja sobie to wysypię normalnie na rękę. No i wysiewasz to tak dość odważnie. I należy pamiętać, że trzeba to dobrze zwilżyć. Czy mamy gdzieś tutaj wodę?
Mam.
O, jesteś przygotowana na każdą ewentualność.
Koneweczkę. Ale słuchaj, nie mieszamy tego tak tymi grabkami z tą ziemią?
Wiesz co, nie, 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 absolutnie nie, absolutnie, bo właśnie po to się otoczce, dlatego te nasionka nie uciekną nigdzie. Bo normalnie jak masz trawę, to musisz jeszcze mieć posypkę, normalne nasiona to jeszcze musisz mieć posypkę.
Aha, dobra. Mhm.
No i normalnie, słuchaj,
Zapraszam z tym pudełkiem tutaj jeszcze.
z pudełeczkiem dalej.
Nie, teraz ja to zrobię, ja.
No właśnie, no zobaczymy, jak to wychodzi.
Aha, no wiem.
A, pani, gdzie się pani tak rwie?
Rafał Grabias, dawaj grabki.
Gdzie się... Wiesz, nazwisko od grabienia.
Tak.
Słuchaj, no przede wszystkim musisz to spulchnić, bo przecież...
Boże, jak ja lubię, jak ty do mnie przychodzisz. Słuchaj, możesz do mnie przychodzić zawsze. Naprawdę.
Słuchaj, bardzo chętnie.
Patrz.
O, no i śmiało właśnie, śmiało rozsyp. Nawet nie bój się, że będzie za dużo, bo tam się nic nie stanie.
Ale ten ogród będzie piękny w lato.
Słuchaj, wspólnymi siłami.
Przyjdziesz zobaczyć, co?
Słuchaj, ja już
Zapraszam cię na kawkę i na jajeczniczkę z dymką,
czuję się zaproszony. No i właśnie, gdzieś właśnie tak, słuchaj.
No. Dobra, podlewamy.
Będzie. Podlewamy obficie, bo to musi niestety, znaczy niestety, ważne jest, żeby te nasionka po prostu dobrze napiły wody.
A jakby teraz przyszedł mały przymrozek?
Wiesz co, nie należy trawy wysiewać, dopóki będą lekkie przymrozki.
To znaczy, że już nie będzie.
Tego należy nie robić. Wiesz co, my tutaj zakładamy, że tutaj jest w mieście, to jest ogród miejski, jest osłonięty i tak dalej. Tu prawdopodobnie już przymrozków nie będzie, no ale zawsze jest taka ewentualność.
Obiecujesz?
Słuchaj, postaram się.
Dobra.
Postaram się, żeby nie było przymrozków.
Dobra. Wszystko zrobiliśmy?
Myślę, że większość rzeczy, które powinniśmy zrobić, wykonaliśmy. Słuchaj, bardzo się cieszę, że mogłem gościć u Ciebie w ogrodzie, że mogliśmy troszeczkę widzom przybliżyć, jakie prace należy wykonać. No a cała reszta to już tak naprawdę zależy od nas, bo też nie można w ogrodzie, co jest bardzo ważne, to ogród ma sprawiać nam przyjemność, więc nie można też się zachorowywać w ogrodzie. Należy sobie po prostu tę pracę zostawiać, czasami też na później, żeby czerpać po prostu przyjemność z obcowania w ogrodzie.
To ja tu wyszukam kolejne prace na później i zadzwonię do ciebie, dobra?
Cieszę się bardzo.
Dzięki bardzo.
Cieszę się bardzo, że mogłem być twoim gościem w twoim ogrodzie.
Ja też dziękuję.
Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Cześć.